Siostra Anna Maria Pudełko, Apostolinka. Sercem słuchająca. Komentarz do niedzielnej liturgii Słowa.
Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Trwajcie w miłości mojej. Jeśli będziecie zachowywać moje przykazania, będziecie trwać w miłości mojej, tak jak ja zachowałem przykazania Ojca mego i trwam w Jego miłości. To wam powiedziałem, aby radość moja w was była i aby radość wasza była pełna. To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Wy jesteście przyjaciółmi moimi, jeżeli czynicie to, co wam przykazuję. Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni Pan jego. Ale nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mego. Nie wy mnie wybraliście, ale ja wybrałem was i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili, i by owoc wasz trwał. Aby Ojciec dał wam wszystko, o cokolwiek go poprosicie w imię moje. To wam przykazuję, abyście się wzajemnie miłowali. Szósta Niedziela Wielkanocna. Dziś w liturgii eucharystycznej, liturgii Słowa, słyszymy drugą część 15 rozdziału Ewangelii Świętego Jana, rozwinięcie alegorii o winnym krzewie. Jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Jezus dzieli się swoim doświadczeniem synostwa i przekazuje je nam w Duchu Świętym. Jedyne zadanie ucznia Jezusa tak naprawdę to przyjmowanie miłości, trwanie w miłości, ponieważ wtedy będziemy owocować jak latorośle wszczepione w winny krzew.
Owocem winnego krzewu są nie tyle winogrona, co wino, wyborne wino. A w języku biblijnym wino to symbol miłości. Im bardziej przyjmujemy miłość Jezusa, tym bardziej stajemy się miłością dla naszych braci i sióstr. A im bardziej żyjemy miłością, tym bardziej upodabniamy się do Boga. A podobieństwo do Boga jest naszym powołaniem, naszą misją, naszą tożsamością. I to jest źródło naszej najgłębszej radości. Żydzi mieli ponad 600 przykazań, w których często się gubili. Jezus daje jedno przykazanie: wzajemna miłość. Co więcej, Jezus nie tylko prosi nas o to, abyśmy trwali w Jego miłości, ale nazywa nas swoimi przyjaciółmi, czyli swoimi najbliższymi, swoimi intymnymi. Przyjaciel, przyjaciółka to ten, który jest przy jaźni, czyli przy jestestwie drugiego, przy tajemnicy drugiego. Sługa nie wie, co Pan jego czyni, a my stajemy się przyjaciółmi Jezusa, bo On objawia nam to wszystko, co usłyszał od Ojca, objawia nam tajemnicę Trójcy. Jesteśmy Jego przyjaciółmi, jesteśmy Jego uczniami, jesteśmy Jego wybranymi. Jeśli szukamy Boga, to dlatego, że On pierwszy nas szuka. Jeśli kochamy Boga, to dlatego, że On pierwszy nas umiłował. Jeśli wybieramy Boga, to dlatego, że On już w wieczności nas wybrał, abyśmy żyli, abyśmy istnieli, abyśmy byli Jego. Jakże piękna jest nasza tożsamość. Umiłowani, przyjaciele, uczniowie, wybrani, przeznaczeni, by przynosić owoc. I kiedy trwamy w miłości, możemy być pewni, że Ojciec da nam wszystko, ponieważ nie możemy wtedy prosić o nic, co nie będzie zgodne z Jego pragnieniami, z Jego wolą. O co dzisiaj pragniesz Boga prosić? Jaki czas zechcesz Mu poświęcić, aby Twoja przyjaźń z Nim mogła się jeszcze bardziej pogłębiać? W pierwszym czytaniu z Dziejów Apostolskich usłyszymy, że Bóg nie ma względu na osoby, że każdy, kto szczerze Go szuka, bez względu na to, jaka jest jego przeszłość, jest przyjęty, jest obdarowany Jego miłością, którą jest Duch Święty.
Kiedy Piotr wchodził, Korneliusz wyszedł mu na spotkanie. Padł mu do nóg i oddał pokłon. Piotr podniósł go ze słowami: wstań, ja też jestem człowiekiem. Wtedy Piotr przemówił: przekonuje się, że Bóg naprawdę nie ma względu na osoby, ale w każdym narodzie miły jest mu ten, kto się go boi i postępuje sprawiedliwie. Kiedy Piotr jeszcze mówił o tym, Duch Święty zstąpił na wszystkich, którzy słuchali nauki. I zdumieli się wierni pochodzenia żydowskiego, którzy przybyli z Piotrem, że dar Ducha Świętego wylany został także na pogan. Słyszeli bowiem, że mówią językami i wielbią Boga. Wtedy odezwał się Piotr. Któż może odmówić chrztu tym, którzy otrzymali Ducha Świętego tak samo jak my? I rozkazał ochrzcić ich w imię Jezusa Chrystusa. Potem uprosili go, aby pozostał u nich jeszcze kilka dni. Niesamowity jest ten fragment i niesamowita jest postawa Piotra. Piotr, pierwszy papież, pierwszy pasterz, jest tak pokorny. Nie chce, aby czczono go w jakiś szczególny sposób. Podnosi z kolan Korneliusza i mówi: ja też jestem człowiekiem, takim samym jak ty. Piotr, który wciąż się uczy, widzi, że Bóg nie czyni różnic pomiędzy Żydami i poganami. I co więcej, kiedy widzi, że Bóg poganom udzielił Ducha Świętego, nie czekając, aż oni się nawrócą, aż oni będą pokutować, aż oni poznają całą Torę i wszystkie przykazania, prawa i przepisy. Piotr mówi, jeśli Bóg daje im tego samego Ducha, co nam, to jakże mam ich nie ochrzcić, jakże mam ich nie przyjąć do wspólnoty? To jest ten Piotr o mądrym, pokornym, otwartym, słuchającym sercu, który współpracuje z Bogiem, współpracuje z Duchem. Pamiętajmy o naszych pasterzach, o prezbiterach posługujących w naszych wspólnotach parafialnych, o naszych biskupach, o papieżu, aby mieli właśnie takie Piotrowe serce, otwarte, uważne na zaskakujące działanie Ducha Świętego. Odpowiedzią na dar słowa dzisiaj jest Psalm 98. Śpiewajcie Panu pieśń nową, albowiem uczynił cuda. Zwycięstwo mu zgotowała Jego prawica i święte ramię Jego. Pan okazał swoje zbawienie, na oczach pogan objawił swą sprawiedliwość. Wspomniał na dobroć i na wierność swoją dla domu Izraela. Ujrzały wszystkie krańce ziemi zbawienie Boga naszego. Wołaj z radości na cześć Pana cała ziemio. Cieszcie się, weselcie i grajcie.
Pan okazał swoje zbawienie. Wspomniał na dobroć i na wierność swoją. Ujrzały wszystkie krańce ziemi zbawienie Boga naszego. Czy my potrafimy zauważać to, w jaki sposób Bóg nas podnosi swoją miłością, jak przyprowadza nas ku sobie, jak nas leczy, uwalnia, uzdrawia, podnosi w swojej miłosiernej miłości. Drugie czytanie z pierwszego listu świętego Jana Apostoła także przypomina nam o tym, że Boża miłość jest pierwsza, a my jedynie na nią odpowiadamy. Umiłowani, miłujmy się wzajemnie, ponieważ miłość jest z Boga, a każdy, kto miłuje, narodził się z Boga i zna Boga. Kto nie miłuje, nie zna Boga, bo Bóg jest miłością. W tym objawiła się miłość Boga ku nam, że zesłał Syna swego jednorodzonego na świat, abyśmy życie mieli dzięki Niemu. W tym przejawia się miłość, że nie my umiłowaliśmy Boga, ale że On sam nas umiłował i posłał Syna swojego jako ofiarę przebłagalną za nasze grzechy. Przykazaniem Jezusa jest wzajemna miłość i Jan Apostoł, ten, który w czasie ostatniej wieczerzy i pierwszej Eucharystii opierał swoje ucho na sercu Jezusa, na sercu Mistrza, który miłuje do końca i oddaje życie za przyjaciół, teraz mówi wspólnocie wierzących: miłujmy się wzajemnie, ponieważ miłość jest z Boga. Ci, którzy miłują, narodzili się z Boga, czyli weszli w nowe życie, ponieważ poznali Boga, doświadczyli Go, przyjęli Jego miłość. Ktoś, kto nie miłuje, kto nie otwiera się na miłość, nie zna Boga. A miłość polega na tym, że On nas pierwszy umiłował, każdego z nas, jeszcze wtedy, gdy byliśmy grzesznikami, jeszcze wtedy, gdy nie znaliśmy Jezusa. I największym pragnieniem Boga jest, abyśmy Jego miłość przyjęli i na nią odpowiedzieli. To jest początek życia duchowego, to jest początek życia w duchu. Przyjąć miłość, tak jak Syn przyjmuje miłość Ojca. Tak my potrzebujemy przyjmować miłość. Miłość, którą jest Duch Święty, udzielany przez Ojca i Syna. Im bardziej przyjmujemy miłość, tym bardziej jesteśmy zdolni kochać jak Bóg naszych braci i nasze siostry. Możemy stawać się objawieniem Boga w świecie. Tym jest wspólnota Kościoła. Przyjaciele Boga, Jego uczniowie niosą Jego miłość wszędzie tam, gdzie jest ona niezbędna, gdzie jest ona potrzebna.
Gdzie w tą niedzielę, gdzie w tym tygodniu pragniesz zanieść miłość, którą obdarza Cię Jezus?